No to dobra, Pysio, patrz, mamy już królika Tuptusia, co nie? No to dobra, to jak idziemy zrobić coś jeszcze fajnego, czy nie? No powiedz, no to dobra, ja jestem gotów zrobić co się ma, a czy ty też? No to chodźmy sprzedać naszą nagrodę.
No to co tam, szefie, królik już jest złapany, co nie? No to dobra, to jak idziemy go szukać czy co, bo my go już złapaliśmy, co nie? No to dobra, chodźmy my już go tam, no kurde, no sprzedać, co nie? No to już, to chodźmy tam zrobić, okej, szefie.
Osiema szefie i Pysio, co tam porabiacie, powiecie mi, bo słyszałam, że mnie kazaliście tutaj przyjść, tak no to co ja tutaj robię, mam do was przyjść, tak no to dobra, no to już tam do was wbijam i to wszystko w temacie 100 lat wariacie, co nie, no to tyle.
No to dobra, już mamy koniec lekcji, no to teraz wreszcie możemy iść na mecz Legii, a raczej Legii i Eleni, to jak idziemy tam czy nie koledzy, no powiedzta co nie, no to dobra, ja jestem gotów iść z wami, ale będzie fajnie co nie, no to chodźmy tam już, dobra. No ale spoko Lolek, ja tam idę z wami, może być czy nie, no to dobra, ja tam idę z wami, co nie, no to okej, no to już tam sobie teraz chodźmy, okej, no to do przodu, dobra, musimy coś wymyślić na tym meczu, przecież dzisiaj prima aprilis ciągle mamy.
No jaha Lolek i Łysy, będzie fajnie co nie, no to dobra, to jak zróbmy to co mamy, okej, czyli chodźmy na ten jebany mecz Legii i Elany, ale będzie fajnie, mam tylko nadzieję, że nie przyjdą kibole i nas nie pobiją, ale co mi tam, idziemy na mecz. No to dobra, ale będzie fajnie co nie, no to dobra, ja Kazio, czyli Kazimierz Pieprzyk, też chce iść na ten przezajebisty mecz i do tego jak gra Legia z Elaną, ale będzie fajnie, no to ja też w to wchodzę. Hej wy dzieciaki, czas na wpierdol, no to kto jest na to gotów, to komu wpierdolić w imię Legii, co nie widzę tam elanowców, czas im przyjebać co nie, no to za mną na elanowców, dobra, no to chodźmy już tam kurde wpierdolić elanowcom co nie, no to już tam chodźmy.
Hej wy kurwy, co tam z Legii jesteście chuje, bo Legia to chuje, a Lech mistrz Polski, nie rozumiecie tego to wypad, dobra chłopacy, idziemy nawalić Legiochujom, dobra, no to chodźmy im wpierdolić, no to szybciutko za Elanę Toruń, nasz najświętszy klub.
No to dobra, chłopcy, znowu są zamieszki kiboli, no to co robimy? No to chyba my musimy iść i ich powstrzymać. No to dobra, zgłosiliśmy kilka telefonów od zaniepokojonych kibiców, no to jedźmy tam powstrzymać tych kiboli, zanim komuś stanie się krzywda. Dobrze, no to już tam chodźmy szybciutko, okej.